Megaminx Aurora od firmy ShengShou przychodzi do nas w klasycznym opakowaniu, w kolorze fioletowym, który oznacza właśnie serię kostek Aurora. W środku poza kostką znajdziemy też instrukcję, dzięki której będziemy w stanie ułożyć taką kostkę, no i samą kość. Jest to już drugi Megaminx od firmy ShengShou, który dostał miano już Megaminxa Aurora i został znacznie poprawiony. Zacznijmy jednak od zewnątrz. Tutaj dużo się nie zmieniło. Naklejki standardowe dla tej firmy, odcienie dość ciemne, ale łatwo można je od siebie odróżnić. Układ kolorów również standardowy dla wszystkich Megaminxów. Dodatkowo na narożnikach zostały zrobione małe wgłębienie. Jak widzicie, jest to coś w kierunku Megaminxów firmy Dayan. Nie mamy tu jednak odstających elementów, nie mamy żadnych odstających kawałków plastiku, a po prostu na samych rogach dostaliśmy małe wgłębienia, przez to kostka rzeczywiście odrobinę, ale trzyma się lepiej w dłoniach. Co do poruszania się samej kości. Wiele może się nie zmieniło, ale kość chodzi naprawdę wspaniale. Jeśli mieliście już w rękach kostkę Megaminx od firmy ShengShou, feeling pozostał całkowicie ten sam. Nadal jest to bardzo przyjemny, neutralny feeling, który powinien spodobać się każdemu speedcuberowi. Jednak jeśli chodzi o poruszanie się, no możemy powiedzieć, że jest to jeden z najlepszych Megaminxów aktualnie na rynku. W zasadzie porusza się on jak dobrze zmodowany Megaminx od ShengShou, z tym, że teraz już takiego możemy kupić od razu. Chodzi bardzo gładko, bardzo szybko, nie ma też problemów ze ścinaniem zakrętów. Co prawda jest to Megaminx, więc nie będą to jakieś duże kąty, ale nadal kostka radzi sobie z jakimiś mniejszymi zakrętami, lecz to nie będzie nam aż tak potrzebne przy układaniu jej. Najważniejsza jest płynność, której tutaj no nie możemy kostce zarzucić. Naprawdę duża szybkość, brak żadnego haczenia elementów w środku, wszystko porusza się naprawdę gładziutko, nie doznamy tam jakiegoś dziwnego uczucia, jakby coś w środku o siebie zahaczało. Naprawdę kostka idealna zarówno dla amatorów, jak i dla profesjonalistów, którzy będą w stanie docenić to, co w niej się zmieniło, no i osiągać na niej mistrzowskie czasy.